Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Kibice Polonii Warszawa na meczu z Legionovią prezentują trzy oprawy, do których aż sześciokrotnie odpalają sporą ilość pirotechniki. Na pierwszą choreografię składa się transparent o treści Barwy czarno-biało-czerwono-czarne. To my tworzymy warszawską ferajnę. Do czego zostają odpalone świece dymne w barwach klubu.
Szanowni Państwo, przypominam, bezpiecznie na imprezę masową z
Kolejna oprawa to również transparent podświetlony racami, na którym możemy przeczytać hasło Serce Polski Warszawa, serce Warszawy K sześć.
Zakazu używania
Na trzeci pokaz składa się płótno o treści Wchodzimy na wyższy poziom, do czego zostają odpalone race, ognie wrocławskie oraz wyrzutnie dające niesamowity efekt. Zobaczcie fragmenty filmu autorstwa kanału Adventure on Tour.
Szanowni Państwo, bardzo proszę o zachowanie ostrożności. Jeżeli Państwo, bardzo prosimy o wygaszenie wszelkich środków pirotechnicznych. Oznaczony numerem pięć. Szanowni Państwo, prawdopodobnie Warszawy środków pirotechnicznych. Szybkie Polonii. Do końca sędzia. Obroniony Stasiński.
Na ostatni wyjazdowy mecz do Szczeczyna wybrało się ponad czterystu kibiców Polonii. Piłkarze z Warszawy robią swoje i klub z Konwiktorskiej melduje się w drugiej lidze.
Oprócz Polonii na poziom centralny awansowały również drużyny Kotwicy Kołobrzeg, Siarki Tarnobrzeg oraz Rezerw Zagłębia Lubin. Którego meczu najbardziej oczekujecie w tej lidze? Dajcie znać w komentarzu. Z racji tego, że trwa sezon ogórkowy, będziemy wrzucać na nasz kanał zaległe, niepublikowane wcześniej materiały. Z jakiego meczu chcielibyście zobaczyć film? Dajcie znać. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, klikać w dzwoneczek oraz skorzystać z oferty naszych partnerów, u których z kodem PolishFans T V otrzymacie rabaty. Aż dwadzieścia procent zniżki dostaniecie na rzeczy w ofensywa kropka com. Korzystajcie, trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.